Siemano widzowie, spróbujemy dzisiaj sobie otworzyć dwa tysiące mini chestów. Mamy aktualnie tysiąc sześćset ponad troszkę tych chestów. Spróbujemy sobie coś sprzedać, jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. I sobie spróbujemy też dokupić trochę tych chestów, bo mamy trochę za mało, a chcemy otworzyć dwa tysiące aż. Raczej nam się to nie uda, bo ciężko znaleźć te mini chesty, bo każdy je otwiera. Podobno opłacalny biznesik. <laughs> Zobaczymy. Spróbujemy sobie sprzedać piniaty za dwadzieścia tysięcy gemów. Może się tutaj sprzedadzą, może nie. Poszukamy sobie teraz tych mini chestów na tej trading plazie. Może będą, może coś się znajdzie. O, coś się sprzedało właśnie. Yy, tutaj mamy yy, gifty i piniaty właśnie nam się sprzedały. My otworzymy sobie jedno jajko. Nie. Cyk. Op, otwieramy jedno. Tapujemy, tapujemy. By coś fajnego wyleciało. A Blazing Shark. A jeszcze mamy. Idziemy na inną trading plazę poszukać. Mhm, super. Dobra, zostawcie suba, lajka, komentarz. Idzie na mojego Discorda, link w, w opisie. Tutaj na tej trading plazie, z tego co widziałem, to też nie ma tych mini chestów. Tutaj na tej trading plazie też nie mamy, chyba. Tak, dokładnie, tutaj też nie mamy nigdzie mini chestów. Chcieli nam się komunikat, że tutaj też nie ma. Ja i tak wolę sprawdzić sobie tutaj, może będą. Trzeba poszukać na trading plazie. Dlaczego V I P only, tylko jak ja mam V I P-a? Pobugowane to wszystko. Jesteśmy tutaj, przeteleportowało mnie. Aha. Nie ma mini chestów. Zateleportowałem do budki, gdzie powinny być mini chesty, a ich nie ma. To zobaczymy się, jak znajdę to chest. Znalazłem yy, Nemo, ale chestów nadal nie ma. Spore, spora ta ryba. Ja tutaj szukam, nie ma. Tutaj możemy otworzyć Global Gift. Diamenciki, diamenciki, T N T, T N T. A, nic nowego. Znalazłem sto dwadzieścia cztery tylko. Przepłaciłem jeszcze. Dosyć sporo. Ile mamy? Mamy tysiąc siedemset trzydzieści dwa. Trochę nam do dwóch tysięcy brakuje. Idziemy szukać dalej. Szukam tego ponad pół godziny, jak nie więcej. Znalazłem tylko dwieście... Nie no, to jest sto. Więc otworzymy sobie tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa mini chesty. Idziemy sobie na normalny World. I chcę was zaprosić jeszcze raz na mojego Discorda. Link w opisie. Przechodzimy sobie na normalny świat i tam otwieramy. Zdecydowanie nie ma tutaj nigdzie. Jesteśmy na normalnym Worldzie, sobie teraz schowamy pety, wrzucimy wszystko do boxa. Sprawdzimy sobie, ile dropniemy z tych mini chestów. Oczywiście zapomniałem dodać o tego, że będziecie to widzieli w przyspieszonym tempie, tak? I zapraszam was do oglądania teraz.
Tutaj wam jeszcze dopowiem tylko, że yy, zapraszam was do mojego Discorda. No, jak będzie tam dziesięć osób, będzie losowanie na Huge'a. Polecam bardzo serdecznie. Link jest w opisie. Otworzyliśmy wszystkie mini chesty. Na czysto jesteśmy na plus sześćdziesiąt sześć milionów gemów z wszystkich chestów. W sumie z tych itemków to jakoś my nic. No z tych itemków to nic nie zarobiliśmy. Z enchantów. Enchanty też takie sobie poleciały. Fotki też. No to tak w sumie. O! Owocki sobie sprawdzimy, ile jeszcze nam wyleci. Nie no, dużo w sumie nie poleciało. Ale patrzmy jeszcze, jakie charmstone, jakie, jakie charmy polecą. Ciekawego. I tak w sumie tylko się zarabia z tego, ile nam gemów poleci. Nie wydałem Za dużo na ten opening, bo ja awka to wszystko miałem prawie, że. No tylko te gifty, które kupiłem. Więc bardzo, bardzo opłaca się otwierać te gifty, tak szczerze. Jeżeli je macie, nie sprzedawajcie ich, tylko sobie zostawcie, otwórzcie. Wyjdzie wam lepiej, zarobicie na tym przede wszystkim. Dostajecie na przykład enchanty, które faktycznie w grze coś tam pomagają. W sumie to wszystko w tym filmie, także zostawcie suba, lajka, na Discorda. Na razie i cześć. Chcę was przeprosić za to, że w pewnych momentach tego filmiku mikrofon miał gorszą jakość, ale niestety nie wiedziałem, że tak się stanie, jak będę miał wentylator odpalony w tle. Próbowałem tam coś dopowiadać podczas montażu i tak jak teraz to robię, faktycznie mogłem pomyśleć wcześniej o tym i to przewidzieć, ale przepraszam was za to. W następnym filmie tak już nie będzie, już będzie normalny. Wbijcie na Discorda jak coś.